I'm waking up to ash and dust. I wipe my brow and I sweat my rust. I'm breathing in the chemicals. I feel it in my bones, enough to make my system blow. Welcome to the new age, to the new age. Welcome to the new age, to the new age.
Cześć, witajcie, witamy was bardzo serdecznie. Ja jestem Przemo i jest ze mną oczywiście mój serdeczny przyjaciel Dominik. Witam cię, brachu, bardzo serdecznie.
No siemanko, witaj.
I gramy sobie w grę, chciałoby się powiedzieć War Z, ale niestety jest to Infestation Survivor Stories. Pytaliście mnie właśnie, kiedy nowy odcinek z War Z. No i jak widzicie jest, więc mam nadzieję, że się cieszycie. A my tymczasem postanowimy, postaramy się przetrwać w tym świecie zombie.
No dokładnie, trochę tutaj niedobrze, bo jest dzień akurat, a lepiej w, w nocy się gra teraz.
No chyba lepiej, co? Właśnie tak nie...
No lepiej, lepiej jest.
Słuchaj, ja mam A K S siedemdziesiąt cztery U, trzydzieści pocisków, Butterfly Knife, jakiś bandaż, Sandbag Barricade i tysiąc dziewięćset jedenaście. Mam nadzieję, że to po...
Koks.
no mam nadzieję, że to pozwoli nam przetrwać. A jak twój, jak twój ekwipunek?
Ej. No kurde, ja bym na twoje miejsce do safe zone biegł.
Mówisz?
No raczej.
Nie wiem, czy się opłaca już.
Ja mam, nie mam tutaj, wiesz, baseballa, mam coś do picia.
Tylko pamiętaj, Dominik, nie? Jak będą e, dwa zombiaki podchodzić do ciebie, to uciekaj, nie? Bo to wiesz, to, to już jest strach, nie?
No kurde, trzeba, trzeba będzie ich jakoś rozdzielić, tak żebyś ty wziął jednego, ja drugiego, nie?
Słuchaj, no pamiętaj, pamiętaj, że trzymamy się razem, nie? Bo tutaj jest survival typowy, nie? Trzeba przetrwać po prostu, w tej grze o to chodzi. Musimy się trzymać razem.
No.
O, widzę, masz metal baseball, okej.
No, no, jak, jak, jak będziesz potrzebował coś wrzucić na ząb, to mów, to dam ci batonika.
Miejmy... No, pamiętajcie, słuchajcie, kochani, jak gracie w tą grę, musicie zbierać żywność, wodę. No to wam pomoże przetrwać. No, miejmy nadzieję, że nam się uda. Jak widzicie, zwiedzamy teraz Frosty.
To wchodzimy do tego dużego budynku?
A nie boisz się?
Ja tam już widziałem na wejściu zombie, więc pewnie w środku jest ich więcej.
Kurczę, nie, wiesz co, chyba trochę poczekamy może jak pójdą gdzieś sobie z boku, bo to nie wiem, czy jest...
Już, ojeny, już słyszę jak wyją.
Nie wiem, czy jest sens. Ej, a Green Helmet to jest dobry? To mam założyć na głowę, czy... Nie wiem, czy mi się opłaca, bo mam medium pack, backpacka i mam tylko raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, około dwanaście miejsca wolnego mam i nie wiem, czy go...
Ale on... Ale, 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 ale on ci wejdzie na głowę, więc on ci nie zajmie tam miejsca w ekwipunku. O kurde, zombie, o kurde.
No ale... No ale... Uważaj, uwa... Poradzisz sobie sam?
Dobra, udało mi się. Trzy razy dostała.
Dobra, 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 okej.
Bo wiesz, to jest apokalipsa, nie? To trzeba sobie pomagać, nie? Bo to nie jest tak łatwo. Ja się udam do sklepu, ja się udam do sklepu, może mi się uda zdobyć jakąś żywność i...
Spokojnie. Daleko, kurde, zostawiłeś mnie to samego?
No, miałeś nie iść do tego dużego kurortu, bo tam jest niebezpiecznie.
Ale to kusi, nie? Wiesz, takie budynki mogą sobie kryć dużo ciekawostek.
No jakbyś znalazł tam jakieś jedzenie, to byśmy byli ustawieni, nie?
To lepiej najpierw pójdę do restauracji. W restauracji na pewno będzie coś do schrupania.
No na logikę dobrze, dobrze, dobrze. W porządku.
Wiesz, to gra jest realistyczna, więc się spodziewam czegoś dobrego.
No. Ja jestem w markecie i powiem ci, że pustka. Chyba ktoś tu przed nami był.
O kurde, to trzeba się pilnować naprawdę. Ej, w restauracji też pusto.
<gasps> Cholera.
Nawet sody żadnej nie ma, ani nic. Ej, tutaj tak dziwnie zombiaki krążą, zobacz.
Kurczę, no nie wiem. Nie wiem, czy tutaj... Czy zostajemy w tej mieścinie, czy gdzieś się udajemy? Nie no, chyba zosta- zostaniemy, bo to...
Wiesz, możemy zawsze serwer zmienić, może.
Ale wiesz, to nie o to chodzi, to trzeba przetrwać, nie? Na jednym serwerze. Kurczę, mam dwa zombiaki obok siebie, nie wiem. Kurczę, kurczę, biegnie do mnie.
Tylko nie strzelaj, bo jeszcze więcej ich się zbiegnie.
Biegnie do mnie, biegnie do mnie. Co mam zrobić? A! O Jezu, dobra, dobra.
Celuj w głowę.
Już zginął, zginął, zabiłem go. O Jezu.
Kurde, nie strasz, stary.
Uff, o masakra.
Wiesz, mi ciarki. Cały, cały kark mam napięty.
Co tu się dzieje? Totalna apokalipsa. Widzę sodę, widzę sodę. Między dwoma kontenerami. Brać?
Wiesz, soda daje trochę, trochę chyba życia, więc...
Życie mam pełne, więc na razie jest spoko, ale wiesz.
No to trzeba, trzeba zbierać takie rzeczy, bo tu nie ma żartów.
No, najważniejsza rzecz, żeby przetrwać, prawda?
Ładnie.
Can of soda. Chyba wypi...
Byłeś na poczcie?
Nie, nie by... byłem.
Byłeś. Ale wejdę, może coś się zrespiło.
Byłem. Byłem, niestety nic nie znalazłem atrakcyjnego. Mam na myśli tutaj pożywienie.
Nie, nie ma nic, nie ma.
Kurczę, mam tu zombiaka przed sobą, nie wiem, czy z nim się bić, czy nie, walczyć z nim.
Spróbuj jakoś, nie wiem, okrążyć go, żeby tak...
No nie dam rady, bo już podbiega do mnie. Spróbuję go zabić, uwaga.
Ojej.
Aj. A. O Jezu. Dobra, udało mi się. Udało mi się.
Kurde, ty dobry jesteś.
Zobacz, Dominik, mam ten. Mam yy, większy plecak od ciebie. Yy, przyda nam się, co?
Faktycznie i kolor inny ma nawet.
No.
Może nam się przydać. To co, idziemy do tego wielkiego budynku?
No idziemy, idziemy, zobaczymy, co tam się kryje w nim. Znaczy, mo- może przy odrobinie szczęścia nawet jakąś broń snajperską uda nam się znaleźć.
No, może, może coś z tym być. Pamiętaj też, że jesteśmy we dwóch, także mamy większe szanse. Bardzo się z tego cieszę, bo jakbyśmy jednak byli, bym był samotny tutaj, to mógłbym nie przetrwać.
Dokładnie, dokładnie. No, w pojedynkę ta gra jest o wiele trudniejsza niż
No. Ale muszę ci po...
mogło wydawać.
Dokładnie. Często też y, nie wolno wierzyć i ufać ludziom. Po prostu większym problemem w tej grze są przeciwnicy niż te zombie.
Oczywiście, że tak, tak. To może masz rację, tutaj bokiem wejdźmy, bo one tam tak wyją.
No chyba tak. Powiem ci, że jakbym kogoś spotkał tutaj, to chyba miałbym przechlapane.
No nie tylko ty, bo obaj byśmy mieli. I kurczę, no tam już...
A, za, z, zauważ, jaki mam karabin.
Ej, co tam jest?
Gdzie?
Tam jest jakaś, jakaś kolejka górska czy coś.
Ale tam chyba nie można wejść, więc tam nic nie znajdziemy.
Nie, nie, wagonik jest, zobacz, przewrócony.
Zobacz, ale zobacz, ile zombie tu jest, nie wiem, czy dam radę. Zobacz. Jeden już do mnie biegnie, drugi też. Kurczę, dwa, dwa! Szybko! Boże!
Poczekaj, poczekaj, postaram się ci pomóc.
O nie! No pomóż, pomóż! Ojej, no nie, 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 goni mnie, goni mnie, goni mnie.
Chodź tu, chodź tu. Dobra, zginął. O ja, no jeszcze jeden.
Kurczę, jeszcze, jeszcze, jeszcze jeden. Boże, staram się jak mogę. Dobra, yy, Barbed Wire, nie wiem, do, no nie wiem.
Ej, co to jest?
A to jest ten... Yy, to jest yy, Hula Hop, nie? Czy nie? Wziąłeś to?
Wygląda jak skakałem. Wziąłem, może się przydać.
Może coś z tego zmontujemy.
Ej, mam, ma, mam latarkę w ekwipunku. Jak nadejdzie noc, to trochę nam to pomoże.
A powiem ci, że wiesz co, jest około siódmej rano, więc chyba tak długo odcinka nie będę nagrywał, więc chyba przetrwamy. Kurczę, dwa zombiaki, cholera.
O. Dobra, ja tego drugiego wezmę.
Ojeju. A, dobra. O, uważaj, kolejny, kolejny. Uwaga. Dasz radę? Aj, dobrze.
O, ten był twardy, trzeba było go dłużej bić.
Cholera. Gdzie, gdzie, gdzie? Zom- słyszę zombie.
Ja też słyszę, ale nie widzę.
O kurczę, dwa, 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 Boże.
O nie.
Dominik, Dominik, pomóc, pomóż, pomóż. Dobra, udało się. Y, pieniądze, bierz, bierz.
Pieniądze.
Możemy potem za te pieniądze możemy F dziesięć nadusić i się otwiera sklep y, na ekranie. I możemy tam coś kupić pożytecznego, które nam, co nam pomoże przetrwać.
Tak, tylko że wydaje mi się, że to tak trochę psuje klimat tej gry, bo znaleźć bandaże samemu, a kupić w sklepie to inna sprawa zupełnie.
Dużo by o tym rozmawiać.
Panie, to mi trzeba by poświęcić od, osobny odcinek, prawda?
Zgadza się dokładnie. My tutaj na razie staramy się przetrwać.
Może nam się to powiedzie.
Czy tam patrz, tam jest taki parking duży, tam też by mogło być coś w tych samochodach.
Cholera, nie wiem, warto tam przejść? Tyle zombie, nie wiem, czy dam radę.
No, może jednak.
No kwestia sporna, bo ty tam chcesz iść, a ja się trochę waham. Musimy znaleźć, musimy znaleźć jakiś kompromis.
To najpierw to...
Jak spadnę tutaj z góry, to coś mi się stanie? <gasps> Spadłem i nic mi się nie stało, dobra. W porządku.
O kurde. Stary, ty ryzykujesz. Ja ci podziwiam.
No. A, raz. Co jest?
Hełm.
Nie strasz mnie.
To moro taki.
Weź załóż lepiej, pomoże ci to, jeśli chodzi...
Znalazłem... Znalazłem paliwo, ale to chyba jeszcze nie działa, nie?
Zombie do mnie biegnie, Dominik.
Zostawię to paliwo, bo...
<gasps> Pieniądze.
Może ktoś inny sobie znajdzie.
Dominik, nie uwierzysz. Trzy, podniosłem trzydzieści dziewięć dolarów.
Słucham. No to nieźle.
Co już za to kupimy?
Już pewnie będziesz mógł coś kupić za to.
Może zbudujemy jakiś szałas czy coś, żeby przetrwać, bo nie wiem.
No, możliwe, możliwe.
Jestem, jestem na tym parkingu i tu widzę w tych pojazdach to tutaj za zbytnio to tutaj nic ciekawego nie ma, powiem ci, wiesz? Jedyne co, jakiś tutaj kapelusz yy, Indiana Jonesa się chyba zrespił. A nie, to Boba Buildera.
To jest klucz i łopata, ale to chyba też się nie przydaje jak na razie w tej grze.
Dobra. Zauważyłem, Dominik, że wystarczy tutaj, o, yy, bić te zębiaki w głowę. Szybko bardzo padają.
O cholera, o cholera, o cholera.
<gasps> Ile, ile, ile?
Aż dwa.
O Jezu, biegnę do ciebie. Biegnę, poczekaj. Poczekaj, możesz sobie nie dać rady. Uważaj.
Pomóż, pomóż, pomóż!
Już, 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 poczekaj, czekaj, czekaj, Boże. Już, już, tylko wytrwaj, wytrwaj, niech cię nie zabije, Boże. Dobra, pomogłem ci, pomogłem ci.
O!
Oj.
O! Mi tam kropelka spadła.
Boże, to może co, idziemy na policję, co?
Dobra. Może tam będzie jakaś broń, nie wiem.
A ty masz jakąś broń?
Kurczę. To może nie idźmy tak środkiem ulicy.
A masz broń, Dominik?
No tego baseballa mam, czekaj.
To, ale to trzymaj, to trzymaj, ja się podzielę, bo to wiesz, trzeba się dzielić.
Zobaczę. dziewięćdziesiąt procent ma durability, więc...
Trzeba się dzielić.
O, dzięki.
Proszę, proszę. Tam nie warto wchodzić, tam chyba nic nie ma potrzebnego do naszego przetrwania.
Przynajmniej nikt, nikt nas nie, nie zaskoczy.
No miejmy taką nadzieję, bo jakby, mówię ci, jakby jakiś gracz, jakby jakiś gracz tu się teraz zjawił czy coś, to, to już jest po nas, bo to nie mamy szans z nim.
O, właściwie to mógłbym coś zjeść. Nie za bardzo tutaj hulej, ten, hulasz sobie, bo środkiem ulicy tak biegniesz, to...
Ale wiesz, jest jeden, jeden gracz na yy, serwerze, którego mamy w grupie i on jest w clearwie, więc raczej nas nikt nie zaskoczy, Dominik, wiesz?
No ale wiesz, ta gra ma... Oni walczą z, z sterami, ale to jednak...
No nie wiem.
Nie zawsze da się to wszystko pokonać, więc...
Nie wiem, czy sobie poradzimy. Trochę się obawiam, wiesz, o nasze tutaj być albo nie być.
Wiesz, teoretycznie mógłby, mógłby podlecieć sobie na jakimś tam kodzie i wyjść z grupy szybko nas załatwić, nie? To jest wszystko.
No, w su- w su- no tak, w sumie tak. A powiedz ty mi, ile masz procent zdrowia?
Akurat nie zranił mnie jeszcze żaden zombie.
O, to ci tutaj nieźle idzie. Patelnia, Boże, nie wiem, bierzemy?
Ej.
Może do globala odniesiemy.
Ale, ale nie ten... Nie spotkałem nigdzie po drodze węgla, więc nie rozpalimy tutaj ogniska.
Cholera.
Co to jest?
No i trochę rzeczy tu jest, widzę.
Aha. A jakiś magazynek do broni. Flaregun ammo wezmę.
Nie. A, myślałem, że to jest kreda do tablicy.
Może się przydać.
Jestem na policji, Dominik.
Po, podobno to jest...
<gasps> E, Dominik, Dominik, chodź tu szybko!
Yy...
Szybko, Dominik! Szybko! Szybko, bo zombie za tobą idzie, szybko!
Czekaj, bo tu...
Goni cię zombie!
O nie!
Zombie cię goni!
O nie!
Nie biegnij, nie biegnij, nie biegnij, bo teraz wtedy zwracasz uwagę innych zombie.
Co to jest?
Broń, broń!
Ej.
Zobacz, co to jest, M cztery. Wziąłeś?
Wziąłem.
No nie, to teraz jest...
Poczekaj, o, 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 oddam ci tą, tą broń krótką.
Ile ammo? Nie, trzymaj, trzymaj.
dwadzieścia dziewięć naboi, o kurde.
Ja, ja mam trzydzieści, to, no to nie, no to już...
Przepraszam, ku, kurczę.
No właśnie. To jesteśmy ustawieni. No to... <gasps> Ej, zombie. A to... Myślałem, że martwy, a to on żyje.
Nie. No nie.
O nie, pomóż mi, pomóż Dominik. A dobra.
On, one są najstraszniejsze, bo jak ci w stanie taki w trawie będzie leżał, to...
No. No, no. Trzeba uważać.
Prawda, można dostać zawału.
No to co, mamy najpotrzebniejsze rzeczy, znaczy... W sumie to ja mam tylko leki, nie wiem, jak u ciebie wygląda sytuacja, jeśli chodzi o żywność.
Ej. To jest Hemlight.
A co to jest?
Jest to światło, które chyba zombie tam przyciąga, ja wezmę.
To jest... Ja, chciałem ja wziąć właśnie, żeby... Że...
No dobra, no to, to masz. Ja mam ten, ja mam...
Mogę? Dziękuję.
Yy, jeszcze amunicję, amunicję do flar.
Rzucić? Rzucić?
Tylko żeby do nas nie przybiegły.
Nie, no to rzucę tam daleko, zobacz. Patrz, rzuciłem i ciekawe czy przy... Patrz, biegną, zobacz!
I co one robią?
Pobiegły do tego światła. To jest dobra myśl. Możemy przetrwać w ten sposób. Musimy szukać tylko te chemlighty. I rzucać je daleko, żeby nas zostawiły w spokoju.
Całkiem przemyślane.
No. Jest coś w tym, prawda?
O, patrz, już, już się... To ja spróbuję. Spróbuję trochę je tu.
<gasps> Strzeliłeś z broni! Ale uważaj, ale biegną do ciebie. Dasz radę? To ja ci pomogłem, nie?
Dzięki, dzięki, bo brakłoby mi amunicji. Jest fla... flara. O.
Wziąłem, wziąłem, wziąłem. Rzuci gdzieś w tłum? Czekaj, rzucę tam gdzieś, może się zbiegną.
Żeby się nie obudziły te...
Rzuciłem tam na drogę. Biegnie zombie jedno do niego.
Tu jest zombie. Ale... To mi się udało, niczym w Battlefieldzie. Zobacz, zobacz co mam, zobacz Dominik, patrz, patrz, patrz.
No, tylko wiesz. O, ale mnie przestraszyłeś, kurde.
Przepraszam, przepraszam. A to się może przydać, wiesz, jak tu będziesz stał, to zombie do ciebie nie podejdzie.
A możesz to podnieść z powrotem?
Nie, nie ma takiej możliwości, mogę to jedynie zniszczyć chyba, tak mi się wydaje.
Oje, je, ktoś granat rzucił, ej.
<gasps> Co to jest? Co to? Gdzie? Gdzie?
Nie wiem, uciekaj.
Uciekam, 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 już, już.
Do najbliższego domu, szybko.
Już, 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 już. Ja biegnę na budowę. Ktoś strzela? Nie.
Ja tu, ja tu, ja tu w garażu się schowałem, ale kurde.
Ja się położyłem.
Ktoś granata w to rzucił, nie?
Ej, ktoś chyba nas zaatakował. Ktoś chyba nas zaatakował. Ktoś tu jest. Uważaj, Dominik.
No mówi, mówi, mówiłem, że, że cheaterzy tutaj.
Mam flarę, Dominik. Nie wiem, rzucić, żeby odwrócić uwagę?
No, jak czujesz, że nie dasz rady stamtąd wrócić, to lepiej rzuć, bo...
Dobra, rzuciłem. Rzuciłem. Może to odwróci jego uwagę.
O nie.
<gasps> Wyrzuciłem je z serwera.
Mnie też.
No to tyle. Tyle z odcinka. Słuchajcie, kochani, to był odcinek z Infestation Survivor Stories. Jak widzicie, przetrwaliśmy, ale niestety zdiskonektowało nas z serwera.
Gra zrobiła nam psikusa.
Dokładnie. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. I to tyle od nas. Trzymajcie się, pozdrawiamy was i pa pa.
Pa, pa.
I'm waking up to ash and dust. I wipe my brow and I sweat my rust. I'm breathing in the chemicals. I feel it in my bones, enough to make my system blow. Welcome to the new age, to the new age. Welcome to the new age, to the new age.